Siema RC Świry, piękna niedziela dzisiaj nastała, czas na tor przyjechać, pogonić trochę modele. Cała banda się nas tutaj zebrała i modele na torze poobjeżdżała. <laughs> Zaraz wam pokażę, jesteśmy na naszym pięknym łódzkim torze RC. Chłopaki się ścigają, będziecie mieli dzisiaj okazję poznać spalinę, czyli coś, co trochę furczy, jęczy, to co lubicie, takie trrr. No nie, dobrze mówię, Filip. Jesteśmy na naszym pięknym łódzkim torze, tor jest zarąbisty. Posłuchajcie, na tym torze on jest super dla początkujących teraz. Oni mają wrażenie, tor im pomaga myśleć, że umieją jeździć. Modele słabe typu Strado podobne im się nie psują. Dla doświadczonych też jest fajnie, można sobie szybko pozapitalać, można pozapitalać w parami i to jest fajne. Posłuchajcie, mamy też drugi tor, tor Rayleigh tutaj, widzicie. Na tym torze możecie spokojnie przyjść z zabawkami, sobie nawet pojeździć rajdówkami. Jest mega, mega fajnie. Zarąbiście, a wy wszyscy króle RTR-ów kochacie, uwielbiacie, tylko ołtarzyków mi nie stawiacie, prawda? Nie wstydź się, <laughs> dobra. Filip ma dzisiaj ze sobą spalinę, jak będzie odpalał, to poproszę, żeby mnie zawołał, to pokażę wam, jak się odpala, za chwilę, jak to furczy, naprawdę. Ja nie chcę mi się jeździć spalinami, jakoś nie przypadam, ale lubię smród tych nitro, fajny smród nitro i lubię dźwięk silnika nitro, jest fajny, dobra. Przełączę wam, pokażemy. W ogóle miał być solenizant, nie wiem, nie dojechał jeszcze. Może dojedzie dzisiaj, co mówił? Że dojedzie?
Będzie za pół godziny.
Będzie solenizant, będzie za pół godziny, bo mamy piknik urodzinowy, <laughs> tylko że solenizanta nie ma. Wszyscy się zebrali, flachy naprzywozili, no i widzicie, no dobra, przełączamy, tor wam pokazujemy. Chłopaki tutaj jeżdżą, dobrze się, mamy naprawdę super mega tor. Najfajniejszy tor w Polsce mamy i co by kto nie mówił, nieważne. Jadą, tak. Zobaczcie, bagusy zapitalają. Posłuchajcie, jazda offroadowa jest najlepszą jazdą na świecie, nie jakiś pedalski drift, <laughs> czy jakieś inne tam rzeczy, jakieś onroady. Offroad to jest życie, to jest prawdziwy offroad. Tu się jedzie, tu się skacze, tu się zapitala. Tutaj się nie kręci bączków, bo myśli się, że to najlepsza rzecz na świecie, offroad. Pamiętajcie, offroad jest najfajniejszy, dobrze mówię, prawda? Zobaczcie, mamy tutaj dwóch młodych przedstawicieli, bardzo dobrze jeżdżących. Tu mamy Piotrka, a tutaj Filipa. Filip z Paliną zaraz pojedzie, tam jedzie Filip swoim X-rayem, jak to przeżywam. Ja to różnie przeżywam modele, ale zobaczcie, jeździmy. Jeszcze więcej nas będzie, bo jest wczesna pora. Jesteśmy na naszym pięknym torze. Posłuchajcie, tor jest darmowy, możecie do nas wpadać, bawić się. Naprawdę możecie sobie grille tu porobić obok i inne rzeczy. Jest bardzo fajnie. Tak, tor na glinie, to nasz tor w Łodzi. Tak, to nasz tor na glinie. Siema Mikołaj.
Kolego, czas.
Tak się... Witam, witam, witam was wszystkich. Posłuchajcie, nie mam wymalowanego kciuka, ale dla was wszystkich kciuk, uśmieszek wiecznie uśmiechnięty, choć z deka pierdyknięty. Moi drodzy, więc jeździmy, dobrze się bawimy. Tutaj mamy Tragusa z HPI, Trofika. Ja też ja mam Trofika, znaczy miałem, bo mój Trofik to już nie przypomina Trofika, to jest całkiem inny model. Teraz pokażemy, pójdziemy wam, ale mamy Tragusa. Tragusy, posłuchajcie, Tragusy 1.8 to są w pewien sposób, uważam, najlepsze modele na dwór. One mają połączenie z czegoś sobie z Bagusa, z Monster Truckiem. Są wysoko zawieszone, fajnie skaczą. One potrafią się też nieźle prowadzić, więc posłuchajcie, z baszowych modelów uważam, że Tragusy, tragusowate to są jedne z najlepszych, z najfajniejszych takich uniwersalnych 1.8 modeli, tak? Bo można short course'y brać za bardziej uniwersalne. <clears throat> A teraz Filip będzie odpalał swoją spalinkę. Filip będzie tutaj macie model elektryczny Piotrka. Tu mamy silnik, tu mamy regulator, to się potocznie nazywa combo, serwo, bateryjkę. No i tam kółka oczywiście model musi mieć, jakbyście nie wiedzieli, bo bez kółek nie pojedzie.
A tam nie pojedzie.
A tutaj posłuchajcie, tu mamy rozrusznik, tak można to nazwać. Na to się stawia spalinę i łatwiej się odpala. Nie musi być szarpanka, nie musi być żaden rotor. To jest taki jakby rotor, na który się postawi model. Zaraz zresztą to zobaczycie. Filip wam pokaże. Filip od zeszłego roku jeździ spalinami?
Tak, od zeszłego roku.
Od zeszłego roku Filip zaczął jeździć spalinami. I co? Wolisz to czy elektryki?
Kurde.
Jak jest? Powiedz.
Oczywiście, że to.
To woli.
Dużo więcej przyjemność z jazdy. Sama...
Ja osobiście wolę bardziej elektryki, ale lubię smród spalin z tego i dźwięk, tak? Ale każdy, dobrze, każdy może sobie coś wybrać. Naprawdę to jest bardzo fajne, jak się odpala te maszyny. Jak to teraz świecę nagrzewasz czy silnik? A nie.
Generalnie silnik nagrzewam.
Silnik nagrzewa, żeby łatwiej można było odpalić. Widzicie, ma taką grzałkę specjalną założoną na ten cały korpus u góry. Grzeje, podgrzewa baterią. Jak podgrzeje, to zaraz będziemy odpalali. Zaraz może stanę z tamtej strony, to sobie zobaczycie, jak spalina. To jest model też zawodniczy, czyli tak zwany prowózek.
Prime time Filip.
Prokoszty, prowózki, tak. Tu też mamy prowózek i prokoszty. <laughs> No niestety, każde hobby kosztuje, ale jest naprawdę bardzo fajne, ja wam polecam. Słuchajcie, jazda offroadem to jest najfajniejsza, uważam, jazda z RC, dobrze mówię. Nie tam jakiś drift, no nie?
Bardzo dobrze. No.
No? Albo jakiś onroad, co nie?
Nie no, drift też jest dobry.
Drift, dobry?
Ale prawdziwymi samochodami.
A, ale o, bo ty posłuchajcie, Piotrek, ty prawdziwie mi driftujesz trochę, tak?
No.
No.
BMK-ami i takimi.
Tak, i posłuchajcie, ja tam mieszkam na Rądku, druga w nocy, co pół godziny mi BMK-ami kręcą i ja się wkurzam.
To nie ja.
Jak nie? Przyznaj się, że ty niedaleko teraz tu mieszkasz.
Nie no, gdzie?
<laughs>
No w sumie ze 100 metrów, nie?
No! A słyszysz to czasami, jak driftują po nocach? Kurde, wiesz co, idzie szlak trafić, jak tak... Dobra, będziemy odpalać.
No ten, u mnie jak słychać.
U ciebie też tam?
Przy Gillecie, przy fabryce.
A, bo tutaj mówię to rądko, to sobie upodobali.
No.
Jeszcze tu masz tego zawijasa całego.
Wiem, no.
Dobra, będziemy zaraz odpalać. Moi drodzy, ale przede wszystkim dajemy serducha, udostępniamy. Kto nie daje serducha, to jest zgniła grucha. Będziemy odpalać Nitrusa. Tak, można.
Dawaj, no.
Poszły konie po betonie. Powąchajcie, powąchajcie, jak to fajnie. A jak jesteście z Łodzi lub z okolic, możecie do nas dzisiaj na tor wpaść. Tor jest otwarty. Otwarty 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. My go tutaj wszyscy wybudowaliśmy, remontujemy, usprawniamy, modelami jeździmy i się tym cieszymy. Poczujcie, jak to fajnie śmierdzi. Chłopaki teraz regulują. Posłuchajcie, bo silniki się reguluje, to w zależności też od temperatury, od wszystkiego trzeba sobie dopasować. To nie jest takie hop siup, bo tego spaliny są no trochę trudniejsze od elektryków. Ale dają sporo przyjemności, jak słyszeliście, no nie? Dzięki za obserwację, moi drodzy. A tutaj, jak widzicie, Darek teraz jedzie swoim modelem. To też jest model zawodniczy Bagus, przeznaczony bardziej do ścigania niż do takiej baszowej jazdy. W ogóle Bagusy to są najlepsze modele na tor, tak? To jest tak zwana, jakby można powiedzieć, Formuła 1 wśród modeli zdalnie sterowanych, zarówno na hali, jak i na zewnątrz, jeżeli chodzi o offroadowe modele. To jest Bagus 1.8 Techno, Darek jeździ Techno. I po to, że posłuchajcie, tam na końcu prostej te modele gdzieś są na 4S i to wszystko jeździ tam na końcu prostej gdzieś między 70 a 80 km na godzinę, może trochę więcej. Tutaj widzicie, Darek swoim pięknym Techno zasuwa. Bardzo dobre modele, chociaż w Polsce mało popularne.
O, mały fikołak był. Zaraz pójdziemy do spaliny. Chłopaki regulują spalinę. Tutaj jest nasz, posłuchajcie, taki podest. To jest teren, który dostaliśmy, wydzierżawiono nam 4 lata temu przez Zarząd Zieleni Miejskiej. Wybudowaliśmy tor dla wszystkich, co roku go remontujemy. Posłuchajcie, zbieramy też datki na ten tor. Jakbyście chcieli nam dorzucać do remontu i tak dalej, to w moim bio jest link bezpośredni do zrzuty na ten tor, więc jeżeli chcecie nas wspomagać, to będzie super, bo my to co roku remontujemy. Trzeba koparkoładowarki wynająć, inne rzeczy i tak dalej, żeby tu każdy mógł sobie przyjść. Tor jest pod tym względem też darmowy. Filip dalej reguluje swoje, już założył ten, zaraz pewnie będzie jeździł, tu sobie popatrzycie, jak jeździ bagus spalinowy. Mamy bagusa spalinowego. Tu stoi elektryk, tu jest elektryczny, a tu spalina. Teraz zaraz będzie spalina jeździła. Mówię wam, ja uwielbiam smród nitro spalin, naprawdę jest mega fajny. O, trzeba chyba jeszcze go deregulować. Jak to Piotrek mówi, zalany jest.
Zalany.
Ten bagus wczoraj za dużo wypił, więc jest jeszcze zalany, musi wytrzeźwieć.
Ale dół jest... Nie.
To popatrzmy sobie na razie na Tekno, jak Darek jeździ. Darek się przerzucił na elektryczną, on bardzo długo jeździł z spalinami, <laughs> ale mu się znudziło. Teraz jeździ elektrykami. Tu macie jego Tekno. To jest nasz, to jest, posłuchajcie, to jest tor rekreacyjny. Generalnie tutaj zawodów Mistrzostw Rangi Polski zorganizować nie możemy, bo by musiał być stały dostęp do prądu i do wody, ale pojeździć sobie możecie, jest naprawdę super. Tor jest wybudowaliśmy, znaczy wszyscy, to najbardziej powiedzmy to jest szpila owcy, że każdy tutaj może sobie przyjść. Wiadomo, że najlepiej mają mieszkańcy Łodzi okolic, ale tutaj każdego zapraszamy, naprawdę tutaj osoby z całej Polski też potrafią do nas przyjść. Mamy najbardziej klimatyczny tor na świecie, pomimo wszystko. On jest na otwartej przestrzeni, a pomimo wszystko dobrze się pilnuje, bo to jest teren spacerowy w ogóle tam. Może ja wam pokażę, może trochę będzie widać. O, spalina na tor wyruszyła. Zejdziemy. Ja wam coś zaraz pokażę, moi drodzy. To jest taki teren bardzo RC. Tam mają, posłuchajcie, tam widzicie może daleko takie samochody, no daleko. Tam jest lotnisko zrobione, krzyż, tam latają samolotami. Z tamtej strony przy drzewach bardzo często latają bardzo szybkimi dronami. Więc ten teren jest mega, mega fajny. Dzięki za gifciory. Dzięki za gifciory, dzięki gifciorom wybuduję sobie drugi tor dzisiaj. Tak, żartuję. I tu mamy ten tor główny. A idziemy podnieść Darka. Darek się wykopyrtnął, zrobimy za serwis. Jego bagusa zaraz podniesiemy.
Idziemy go podnieść. Posłuchajcie, to jest elektryczny, więc można sobie łapać go jak się chce. Ale jakbyście mieli spalinę, to już nie łapiemy spaliny jak się podnosi, jak się chce, bo pamiętajcie, tam jest tłumik, tam jest silnik, tam jest pełno gorących elementów, więc najlepiej takiego bagusa łapać za spoiler tylny, jak się nie wie gdzie. Tu mamy spalinę, teraz spalina jedzie. Tu Darka elektryk. A teraz tutaj będzie jechała Filipa Spalina. Spalina to taka fajna RC dziewczyna, tak jest. Jedziemy, zasuwamy, bardzo dobrze się na torze dzisiaj bawimy. Tutaj elektryk, a tam zaraz przejedzie spalinka. Filip bodajże X-Rayem jeździ, tak? To jest chyba X-Ray. Natomiast Darek jeździ Tekno, to wiem na 100%. O, jakiego pięknego fikołaka zrobił. Pójdziemy teraz na podest, z podestu wam pokażę. To żeby mnie ktoś nie rozjechał, muszę uważać. Tutaj mamy takie swoje miejsce serwisowe. Modele serwisujemy. Ja mam dzisiaj ze sobą swojego niezniszczalnego, <laughs> wiecznego, nie to, że niezniszczalnego, wiecznego tropika. To jest mój. Tu się ładuje, dobra. Psy też z nami jeżdżą samochodami, one bardzo dobrze sterują, ale on wam dzisiaj nie pokaże, bo powiedział, że jest zmęczony. <laughs> Posłuchajcie, a tutaj w tym roku powstał u nas drugi tor, to jest tor dla rally crossu, czyli dla takich crossówek, rajdówek, ale tu spokojnie można sobie nawet zabawkami pojeździć, więc naprawdę jest to miejsce mega. Chcecie, to do nas wpadajcie, dobrze się bawcie. Ile to ma kucy? Ile ma spalinówka koni? Z 3 konie, 3,5 będzie miała?
Gaz?
Ale nie, nie, nie schodź tam, Olo.
Odcina go, kurwa.
Ile będzie miała koni mechanicznych spalinówka? Z 3? 2,5?
Dwa.
2, no 2, 2 coś tam, no. Zależy też jaka pojemność silnika, bo są różne pojemności silników. Te tutaj nie pamiętam jakie są w bagusach, ale w tragusach są większe, więc i silniki po 4 konie 5 też się znajdą. Mamy też silniki 1 w modelach 1.5, ale to są petrole. Więc na pewno, ale posłuchajcie, to i tak jest taka moc na takie modele, że jakbyście w prawdziwe samochody po tam 1000, 2, 3000 koni nawsadzali. I to mniej więcej tak można trochę sobie poprzeliczać. Tutaj jedzie Darek swoim Tekno. Pójdziemy, go podniesiemy. Niech chłopak, kolega jest ode mnie starszy, niech nie schodzi. Ja pójdę, ja się przejdę. Mam to 16 lat, to mogę się przebiec jeszcze, no nie? No. <laughs> Pójdziemy, podnosimy i się oczywiście dobrze bawimy.
Jedziemy do spalinówki. Chłopaki regulują, więc posłuchajcie, z takimi spalinówkami zawodniczymi, jeżeli się jeździ na zawodach, to jest trochę więcej zachodu, no bo słuchajcie, tutaj wszystko chce się doregulować, wyregulować, a silniki są powiedzmy w pewien sposób dosyć czułe na temperatury zewnętrzne, wilgotność i inne rzeczy, tak żeby po prostu najlepiej wbijał się w obroty, bo jeżeli kupicie sobie RTR-a czy normalnego spalinówkę, no to go trzeba właściwie tylko w miarę tam doregulować, żeby on zawsze odpalał i jeździł. Natomiast jak się jeździ modelami zawodniczymi na zawodach, to tak jak w prawdziwym motosporcie, chce się wszystko tak wyregulować, żeby to po prostu był największa, żeby model miał jak najbardziej był wydajny, moi drodzy. Fajny ten, mówią, że fajny ten spaliniak. To jest spalinówka naszego Filipa. Reguluję go. Pójdziemy, powąchacie trochę tych spalin. Ja lubię zapach spalin nitro. Taki mój fetysz. To jest zbiornik z paliwem, żeby wlać. Termometr do sprawdzania temperatury. No, także teraz na tor pójdzie <clears throat> Filip znowu pojeździć. Tam jeździ Darek bagusem elektrycznym, tu Filip będzie jeździł swoim bagusem spalinowym. Na Mistrzostwach Polski są dwie klasy spalinówek w Polsce. Są bagusy i są jeszcze modele typu tragusy. <clears throat> Ja wam pokażę, jak mniej więcej wyglądają bagusy i tragusy, tak? Znaczy pi razy drzwi, pokażę wam. Znaczy tu jest bagus elektryczny, tak jak widzieliście spalinówki. Na Mistrzostwach Polski jeżdżą bagusy 1.8 na glinie elektryczne i 1.8 spalinowe. Jeżdżą też tragusy. Tu macie, to jest RTR, to jest z KPI, ale to jest tragus, tak? I jeżdżą tragusy elektryczne, to są większe modele na większych kołach. Jeżdżą, jest klasa właśnie tragusów elektrycznych. To nie jest zawodniczy, ten jest akurat RTR, ale taki też mógłby pojechać w zawodach. Ja takim też jeździłem. No i są też tragusy spalinowe. Tragusy mają większą pojemność silnika od bagusów, dopuszczoną, tak? Dopuszczalną.
Myślisz, że moje obce?
<clears throat> Tu ta podstawka to taki starter, gdzie się startuje model, żeby odpalił bez szarpanki, bez rotostartów.
Nie da nic moim zdaniem. Nie, no patrz. Wtedy musiałbym wszystko wyjąć i zbiornik. Nie.
Tutaj mówię, mamy takie swoje miejsce serwisowe. Moi drodzy, A tu jest nasz piękny, mega wypasiony tor, który, posłuchajcie, 4 lata, znaczy to nie jest pierwszy tor w Łodzi, ale ten na razie jest <laughs> jedyny, który w tym momencie mamy z zewnętrznych. Tor, na który każdy może z was przyjść, co roku go remontujemy. Zbieramy na niego kasę, więc jakbyście nas chcieli wesprzeć drobną wpłatą, nieważne ile, to w moim bio jest link do zrzutki, bo właśnie go wyremontowaliśmy, ale też kasę zbieramy. Na przykład wczoraj byłem na pikniku szkolnym. Udało mi się zebrać prawie 800 zł, z czego 200 poszło na szkołę, a resztę na nas tor przeznaczyłem, tak? Byłem na pikniku, żeby po prostu to funkcjonowało. Tu mamy drugi tor w tym roku powstał, z drugiej strony tego podestu, nasypu. Tor rally crossowy, tak? Dla rajdówek, ale tu naprawdę tu można sobie przyjechać i naprawdę to będzie bardzo fajny tor na przykład też dla dzieci, które by chciały przyjechać z zabawkami sobie pojechać, pojeździć, bo mają gdzie jeździć, gdzie w pewien sposób potrenować. To jest fajne. Dobra, moi mili, przełączymy się. O, Tragus jeszcze wam pokażę. Tragus właśnie wjeżdża na tor, widzimy go, pojeździ, ale ja na razie live'a kończę, idę sam pojeździć. Później wam zrobię kolejnego live'a. Więc moi drodzy, na ten czas do kolejnego wejścia na antenę. Żegna was wasz samozwańczy król RTR-ów, czyli kto, czyli ja, czyli co, czyli tradycyjnie Baszniem Koksa. Sayonara, robaczki.